Moi drodzy, barszcz świąteczny jest już gotowy, ale czegoś mi do niego brakuje.
No to Łukaszu, no barszcz i łóżka, no to jest wiadome.
Nie, nie, nie. Już barszcz z uszkami jest na naszym kanale. Mamy na niego przepis. Dzisiaj zrobimy paszteciki.
Paszteciki, czekaj, okej? Ale ty je kleisz, bo ja już się desek w życiu nakleiłem.
Naszą pracę zaczniemy od przygotowania farszu z kapusty i grzybów.
Łukaszu, nie jestem wybitnym kucharzem, ale z tego, co się orientuję, to kapusta i grzyby to jest składnik niejednej świątecznej potrawy.
Dokładnie, nie mamy dużo czasu, więc wykorzystamy je w naszych pasztecikach oraz ravioli, które już będą w następnym odcinku. Dobra, zacznijmy od siekania kapusty. Kapustę musimy ugotować.
Ile tej wody musi być?
Musi być tyle, żeby cała kapusta się zanurzyła. Do tego liście laurowe, ziele angielskie. Czekamy, aż woda się zagotuje i teraz zabieramy się do krojenia grzybów. Wody nie wylewamy, ponieważ wykorzystamy ją do sosu do pierogów. Najlepsze są te grzyby, które sami zebraliśmy. Podgrzybki, borowiki.
To prawda.
Teraz przechodzimy do krojenia cebuli. W kostkę. Cebula się zeszkliła, dorzucamy nasze grzyby. Woda nam już się zagotowała, więc czas na kapustę. Kapusta jest już miękka i ugotowana. Gotowała się około pół godziny.
Mhm.
Teraz należy ją odcisnąć z nadmiaru wody.
Dodajemy naszą kapustę do tego, co żeśmy wcześniej tutaj piścili, że tak powiem.
Dokładnie tak. Podaj mi proszę wodę z moczenia grzybów. Do tego dodajemy sól, majeranek i mój sekretny składnik.
No.
Sos sojowy.
Sos sojowy? Na święta w Polsce? Zaczynam się być mocno zaintrygowany, co nam z tego wyjdzie.
Niezły pasztet. Nasz farsz jest już gotowy.
Mhm.
Teraz przerzucamy go do miski. Ja zabieram kapustę i idę po ciasto francuskie.
Żeby wystygła. Ciasto francuskie? A, polska wigilia, tak? Ciasto francuskie, sos sojowy, co jeszcze będzie?
No nie ma uszek.
No nie ma, są paszteciki.
Czas na glazurę do naszych pasztecików.
Nareszcie, nareszcie coś z budowy, no.
A propos naszej polskiej wigilii, dodamy trochę parmezanu.
No. Ser?
Ser.
Do tego farszu jeszcze?
Tak. Okej. Teraz potrzebujemy trochę tej glazury.
Będzie? Dobra. Kurczę, wiesz co, powiem ci tak. Gdyby to miało biały kolor, to trochę by wyglądało jak klej do drewna.
Paszteciki sobie troszeczkę przygniotłem. Teraz idą do lodówki na przynajmniej godzinę.
Dobrze, Łukaszu. Ile czasu ma ciotka ze Zgierza, żeby przyjechała i zdążyła spróbować pasztecików?
Tyle, ile jest przystanku PKS tutaj. 15 minut. Widzicie, jaki mają piękny karmelowy kolor od tego miodu? Nasze paszteciki, jako alternatywa do uszek, są gotowe.
No wyglądają naprawdę rewelacyjnie i są mega proste do zrobienia, muszę ci powiedzieć. Przyznaję ci rację.
Można sobie ułatwiać życie?
Można. A wy, kochani, oglądajcie, subskrybujcie i piszcie komentarze, czy udało wam się zrobić tak pyszne jak nam. Dobre, nie? Naprawdę mega.
Owoce.
Ale to ciasto francuskie robi robotę, muszę ci powiedzieć.
No tak, no.